Już po raz kolejny zespół szkół w Strzegomiu gości zagranicznych przyjaciół. Z tej też okazji nauczyciele wraz z uczniami postanowili zorganizować warsztaty językowe, których tematem tym razem była kuchnia niemiecko-polska.
Jedyna możliwość dla ucznia z kontaktu z językiem obcym jest w momencie wyjazdu. No niestety nie, nasza młodzież dzisiejsza nie zawsze ma tą możliwość i my jako szkoła, mając sposobność stworzenia sytuacji takiej typowo z native speakerem, staramy się zorganizować wszelkiego rodzaju zajęcia, które umożliwią młodym ludziom porozumiewanie się w języku obcym. Przede wszystkim przełamanie lodów w pierwszym komunikowaniu się i dzisiejsze warsztaty to są właśnie warsztaty językowe, które służą komunikowaniu się, a przede wszystkim poznaniu tradycji kuchni niemieckiej.
Jednak warsztaty językowe to nie wszystko. Nie są one jedyną formą oswajania uczniów z językiem. W szkole prowadzone są bowiem różnego typu wymiany międzynarodowe czy chociażby fora językowe.
Jednym z takich projektów, który tą metodą innowacyjną jest prowadzony, jest projekt polsko-grecki w języku niemieckim. Tematem jest solidarność międzyludzka. Celem tego naszego projektu jest przede wszystkim promowanie idei solidarności międzyludzkiej, uwrażliwienie młodego człowieka na potrzeby innych lokalnie i globalnie, jak również kreowanie takiej postawy aktywnego obywatela Europy, świata.
Teraz przygotowuję się do matury, mam y, możliwość y, poszerzenia swojego słownictwa, powtórzenia gramatyki. No i jak już mówiłam, w taki pewniejszy sposób y, potrafię już mówić w tym języku, nie czuję takiej, takiego dyskomfortu.
Jeżeli się rozmawia, to wiadomo, że ten język się poszerza w jakiś tam sposób i to była też ciekawa przygoda dla nas wszystkich, ponieważ wymienialiśmy się naszymi chociażby wiadomościami z kultury, z przeżyć takich życia szkoły i to wszystko było takie ciekawe.
Jak przyznają uczestnicy i organizatorzy, tegoroczne warsztaty i prowadzone projekty z pewnością nie będą ostatnimi w murach szkoły.